Halo, halo, dzień dobry. Dziś odcinek na temat szermierki nauczanej w, w Kolegium Pijarów, nowoczesnym Kolegium Pijarów księdza Stanisława Konarskiego, Collegium Nobilium. Proszę Państwa, Collegium Nobilium było jedną z pierwszych nowoczesnych szkół w osiemnastowiecznej Rzeczypospolitej. Ksiądz Stanisław Konarski założył tą szkołę, ponieważ ona miała się zasadniczo różnić od kolegiów jezuickich tamtego czasu. Między innymi dlatego, że w kolegiach jezuickich nauczano głównie łaciny, nauczano głównie szermierki staropolskiej w palcaty. Te palcaty miały właśnie przygotować młodzież szlachecką do bicia się po staropolsku właśnie szablą. Natomiast ksiądz Stanisław Konarski wychodzi z innego założenia, należy przede wszystkim unowocześni-, unowocześnić polskie szkolnictwo i przede wszystkim jest to na początku szkoła dla elit. Collegium Nobilium to bardzo mała szkoła, w której miały się kształcić nowe elity Rzeczypospolitej i przede wszystkim zmieniono cały model kształcenia. Mniejszy nacisk kładziono na naukę łaciny, większą uwagę zwracano na naukę francuskiego, niemieckiego. Znajomość francuskiego w tamtym czasie, proszę Państwa, otwierała szerokie możliwości zdobywania wiedzy z francuskich encyklopedii. Można to tylko porównać do dzisiejszego przełomu z dostępem do internetu, proszę Państwa, bo w tamtym czasie francuska myśl techniczna, francuska myśl encyklopedys-, encyklo-, encyklopedystyczna zapewniała dostęp do niesamowitych zasobów wiedzy i każdy, kto w tamtym czasie znał francuski, mógł doskonale dowiedzieć się wiele rzeczy na temat funkcjonowania świata. Proszę Państwa, w Collegium Nobilium też uczono innych zasad militaryzmu niż militaryzm staropolski. Uczono też przede wszystkim innych zwyczajów. Jak scharakteryzował też tą szkołę inny ksiądz, Hugo Kołłątaj, pisał, że w, w Collegium Nobilium był zakaz noszenia podgalania głów, noszenia wąsów, noszenia się po sarmacku w kontuszach, obowiązywał strój, strój francuski. Uczono francuskiego, francuskiej etykiety, francuskiego sposobu bycia. Uczono też oczywiście francuskich tańców, ale uczono też, proszę Państwa, francuskich odmian szermierki. Uczono szpady, ale uczono też jak najbardziej francuskiego, przyjmuje się, że jest to francuski model szermierki siecznej, francuskiego Espadon. Espadon, proszę Państwa, to jest styl szermierczy, który w zasadzie powstaje gdzieś mniej więcej właśnie w połowie osiemnastego wieku. Już właśnie, przy czym wiemy, że już na przykład w tysiąc siedemset czterdziestym roku za pomocą metrów i instruktorów szermierki, których Stanisław Konarski bardzo hojnie opłacał, sprowadzanych głównie z zagranicy, głównie z Francji i z Niemiec, za pomocą tych nauczycieli i instruk-, i instruktorów szermierki uczono polskie elity, polską bogatą młodzież arystokratyczną i szlachecką nowoczesnych form szermierki, która zasadniczo różniła się od szermierki staropolskiej. Przede wszystkim w Espadon mamy bardzo charakterystyczną postawę zamkniętą, o której zaraz będę mówił. Szpadzista, znaczy nie szpadzista, tylko szermierz w zasadzie cały czas jest zasłonięty, ponieważ ta ręka w Espadon praktycznie cały czas jest wysunięta do przodu. W tamtym czasie też powstają charakterystyczne szable z takimi z dużymi osłonami tutaj dłoni w formie tarczek, w formie obłęków, nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie Zachodniej. Akcje w systemie Espadon są wyprowadzane tylko poprzez obrót nadgarstka, proszę Państwa. Wszystkie akcje sieczne są wyprowadzane z samego nadgarstka. Ręka pozostaje jak najbardziej nieruchoma, często wręcz w ogóle nie, nie, nie ugina się ręka. W zasadzie wszystkie cięcia są wyprowadzane z nadgarstka. Co to powodowało? Przede wszystkim to, że byliśmy cały czas zasłonięci. W zasadzie każde cięcie przeciwnika lądowało właśnie na naszą gardę, na naszą zasłonę. Powodowało też to, że te cięcia były bardzo precyzyjne, bo wyprowadzone były z samego nadgarstka. Jeżeli cięcia wyprowadza się z całego ramienia, są owszem bardzo silne, ale precyzja tych cięć jest dużo mniejsza niż cięć wyprowadzanych z samego nadgarstka, proszę Państwa. Także kolejna zasada taka Espadon mówiła na przykład o tym, że szermierz oczywiście oprócz cięć posługuje się też pchnięciami. Proszę Państwa, mamy całą gamę zwodzonych pchnięć, cięć, dla których, o których będę za chwilkę mówił, na przykład zwodzone pchnięcia polegające na tym, że na przykład stoimy w takiej pozycji, symulujemy pchnięcie gdzieś w dół, a to cięcie pójdzie całkowicie, no pchnięcie pójdzie w górę, proszę Państwa, poprzez to łączono na przykład z wypadem. I proszę Państwa, <laughs> czyli symulujemy pchnięcie na dół, a później poprzez obrót nadgarstka pchamy przeciwnika w twarz. Kolejna zasada z kolei na przykład mówiąca o pchnięciach, na przykład symulujemy pchnięcie w górę, a w ostatniej chwili poprzez zmianę nadgarstka, obrót nadgarstka pchamy gdzieś w dół. E, także proszę Państwa, kolejna na przykład zasada francuskiej szermierki Espadon to na przykład wolty, czyli zejścia, e, zejścia w bok, prawda, poprzez swego rodzaju młyńce na przykład, prawda? Czyli na przykład mamy zejścia w prawo i na przykład zejścia w lewo połączone ze sztychem albo z cięciem samym nadgarstkiem, prawda? Kolejna zasada to przede wszystkim szpadowa praca nóg. Francuzi do swojej szkoły szermierczej po prostu zaadoptowali szpadową pracę nóg. Ciężar ciała spoczywa na lewej nodze, natomiast prawa noga pracuje wypadem. Jak to mniej więcej wyglądało?
Także proszę Państwa, generalnie była to bardzo nowoczesna odmiana szermierki. Ta ręka często lądowała dla poprawy równowagi, na przykład była umieszczana wysoko, prawda? Często na przykład są pokazywani szermierze francuscy, którzy posiadają, że dosyć wysoko trzymają rękę lewą uniesioną, a czasami ta ręka służyła tutaj za podpór z tyłu, właśnie była umieszczana. Także była to bardzo nowoczesna odmiana szermierki jak na tamten czas. Z czasem polska szermierka ewoluuje w kierunku szermierki zachodniej. E, najprawdopodobniej też już w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych coraz więcej żołnierzy polskich używa e, obcego, tego niemieckiego i francuskiego modelu szermowania. Widać to po zachowanej e, broni. Polskie szable Towarzystwa Brygad Kawalerii Narodowej, polskie szable Kościuszkówki już w zasadzie są konstrukcją w pełni zachodnią, która umożliwia szermowanie właśnie na sposób zachodni. Między innymi polskie instrukcje w regulaminie Kawalerii Brygad Kawalerii Narodowej z roku tysiąc siedemset osiemdziesiątego szóstego są już oparte na wzorcu pruskim. Także proszę Państwa, tyle może na temat szermierki w Collegium Nobilium. Już w tysiąc siedemset czterdziestym roku w Rzeczypospolitej można mówić o tym, że właśnie te formy szermierki przychodzą do Polski. Ksiądz Hugo Kołłątaj, który też charakteryzował w tamtym czasie, jak wyglądała ta szermierka, napisał, że właśnie szkoła Collegium Nobilium i instruktorzy w tej szkole francuskiego pochodzenia odmieniają staropolski sposób zażywania szabli na zręczne szablą robienie, czyli po prostu ta nowa szkoła szermierki francuskiej Espadon według Hugo Kołłątaja polegała właśnie na zręczności, mniej na sile, tylko więcej na zwinności, więcej na po prostu przygotowaniu się do pojedynku w sposób dosyć mocno defensywny, bo nasza postawa była wycofana, a jednocześnie poprzez, poprzez wypady można było przeciwnika pchnąć albo ciąć, w zależności od tego, gdzie tego przeciwnika chcieliśmy dopaść. Także proszę Państwa, tyle może na dziś. Więcej na temat Espadon, na temat, na temat szermierki u księdza Konarskiego w Collegium Nobilium znajdziecie Państwo w mojej książce Sztuka krzyżowa szablą i walka inną bronią białą w dawnej Polsce od szesnastego do osiemnastego wieku. Link do zakupu książki znajdziecie Państwo w tytule pod filmem. Jeżeli ktoś by z Państwa był zainteresowany zakupem kutej i hartowanej szabli, proszę do mnie pisać na polski szablotluk małpka gmail kropka com.
Na dziś to wszystko. Kłaniam się i pozdrawiam.